Co to jest tak naprawdę to wewnętrzne dziecko, bo przecież to nie jest jakaś część, nie wiem, żywa w nas, która mieszka, tylko właśnie co to takiego jest. To są wszystkie nasze doświadczenia, i te pozytywne, i te negatywne, które zdobyliśmy w relacji z naszymi rodzicami lub z osobami dla nas bardzo ważnymi. Pozytywne i negatywne, tak? Czyli nie tylko te negatywne. To, co doświadczyliśmy, natomiast naszym wyzwaniem i problemem w życiu są jednak te negatywne doświadczenia, które pojawiły się w ramach relacji rodzice-dziecko. Tłumienie właśnie tych emocji, to, że dzieci nie mogły wyrażać w pełni tych wszystkich uczuć, które na dany moment były adekwatne, były potrzebne, one nie mogły być wyrażane, musiały być stłumione wewnątrz nas i przez to jakby zbudowaliśmy takie fałszywe ja. To też możemy mówić jako fałszywe ego. Musieliśmy to przykryć, tą naszą taką naturalną spontaniczność, radość, te prawdziwe, autentyczne uczucia. Efekty są spektakularne pracy z wewnętrznym dzieckiem. I to bardzo dużo psychologów to potwierdza.